Witajcie, moi drodzy. Dziś kolejny raz wracamy do tematu dwóch wyjątkowych sił, którymi każdy z nas dysponuje w życiu. I chodzi o te tryby, które Wam tłumaczyłem na jednym z ostatnich materiałów. O tryb człowieka i tryb robota. I wrócimy do tego tematu, by jeszcze raz zmierzyć się z najważniejszą kwestią. Jak znaleźć właściwy balans, ale ten balans dla Was właściwy, bo każdy z nas będzie miał inny balans w innym momencie swojego życia. A więc jak znaleźć ten idealny balans pomiędzy siłą człowieka, siłą robota i wykorzystać to, żeby wasze życie wyglądało tak, jak chcecie, żeby wyglądało. Żebyście byli z siebie dumni, żebyście mieli satysfakcjonujące życie, ale żebyście pozbyli się również tego, co wam w życiu przeszkadza. Czyli odcięli ten zbędny balast, który ciągniecie już za sobą długi czas i czas w końcu powiedzieć stop, pozbywam się tego, robię porządek w swoim życiu. I żeby zrobić ten prawdziwy porządek, trzeba znaleźć właściwy balans pomiędzy trybem człowieka i trybem robota. I tu na chwileczkę zastanówmy się, niech to będzie taka refleksja otwierająca ten odcinek. Czy zdarzyło Ci się kiedyś planować wielkie zmiany w jakimkolwiek obszarze Twojego życia? Praca, relacje, uprawianie sportu, cokolwiek. Czy zdarzyło Ci się planować wielkie zmiany, a po dwóch, trzech dniach, może po tygodniu, a nawet jak się zawziąłeś czy zawzięłaś, to po miesiącu jednak to wszystko było już zapomniane, wracałeś czy wracałaś do dawnych nawyków. A więc planujesz wielkie zmiany, mija troszeczkę czasu i wracasz do dawnych nawyków. Albo odwróćmy tą sytuację. Czy zdarzyło Ci się kiedyś mieć w sobie taką dużą siłę, dużą motywację? Zabierasz się wtedy za różne działania i w pewnym momencie budzisz się i się zastanawiasz, ale po co ja to właściwie robię? No i właśnie, to są dwie sytuacje, może i przeciwne, ale sytuacje, które mają jeden wspólny mianownik. To jest brak balansu pomiędzy siłą człowieka i siłą robota. W drugim przypadku, kiedy działasz bez opamiętania, kiedy masz duży napęd w sobie, ale później budzisz się i mówisz, to nie ma żadnego sensu, to nie jest ważne w moim życiu. Tak działają roboty. Wiele osób, które stawia wyłącznie na nawyki, na rutyny, na schematy działania, to są osoby, które działają w trybie robota i prędzej czy później zderzają się ze ścianą i mówią, to nie jest ważne w moim życiu. Z drugiej strony są te osoby, które planują wielkie zmiany, układają wspaniałe plany, teoretyzują, zdobywają wiedzę, a później po trzech dniach się wypalają. I to są osoby, które zbyt mocno siedzą w trybie człowieka. Dlatego jeżeli widzisz takie problemy u siebie, To pamiętaj, że to nie jest brak dyscypliny. To nie jest również brak motywacji. I dyscypliny, i motywacji ci nie brakuje. Tobie brakuje właściwego balansu. I kiedy złapiesz ten balans pomiędzy siłą człowieka, siłą robota, to nie ma możliwości, żeby twoje życie nie poszło do przodu. Ten właściwy balans to jest jak właściwy wiatr, który wieje w nasze żagle. To po prostu musi pchnąć nasze życie. Ale kiedy ten balans jest w niewłaściwy sposób ustawiony, to tak jakby ustawić żagiel w niewłaściwą stronę i niby ten wiatr wieje, ale my i tak nie możemy za jego pomocą się poruszać. Dlatego przyjrzyj się tym dwóm siłom, które masz w sobie. Siła człowieka to siła myśli, analizy, planowania i szukania sensu. Siła robota to siła takiego działania, nieustępliwości, takiego powtarzania, takiego po prostu robienia, ale też siła twoich nawyków i przyzwyczajeń. To są dwie nogi, na których musisz stać, ale ten balans, który wybierzesz, może być bardzo mocno zależny od tego, w jakim momencie swojego życia się znajdujesz. To, co było dla ciebie balansem jakiś czas temu, powiedzmy rok temu, dziś może być zupełnie inne i to jest całkowicie naturalne. Bo są niestety osoby, które uważają, że jak złapią już ten swój balans, to już prześlizgną się przez całe życie na tym jednym balansie. Natomiast ja nie widzę takich sytuacji. Ten balans zależy od tego, jak wygląda nasze życie, co jest dla nas ważne, co jest dla nas trudne, z czym się zmagamy, do czego aspirujemy. A więc to jest nie szukanie jednego balansu, ale raczej ciągłe balansowanie. To jest troszeczkę jak ten spacer po linie. Jeżeli ten, ta osoba, która idzie po linie, już czuje, że złapała balans, to prawdopodobnie spadnie. Spacer po linie polega na tym, żeby ciągle balansować i ciągle łapać ten właściwy balans dla każdego kolejnego kroku. Dlatego jeżeli uzmysłowisz, że masz w sobie dwie siły, to wykorzystasz te dwie siły, a nie będziesz stawiać na jedną siłę, bo niestety taka jest na, takie jest najmodniejsze podejście w dzisiejszym świecie. Albo idziemy dogłębnie z taką samoświadomością, z planowaniem, z szukaniem sensu. To są osoby nastawione w, ten, w tym trybie człowieka. Albo idziemy przeciwnie, czyli rutyny, dyscyplina, nawyki, działanie. To są roboty, które nie mają większego sensu. Ale dopiero połączenie tego, kiedy zrozumiesz, że to połączenie, właściwy balans, to jest coś, co będzie cię w życiu napędzać, to będziesz osobą nie do zatrzymania, jeżeli chodzi o realizację swoich własnych potrzeb i realizację swoich własnych planów. Bo moim zdaniem ten balans jest dla nas kluczowy. Każdy, kto zrozumie, że potrzebuje tego balansu i nauczy się balansować, nie będzie się bać tego, że dziś ci jest bardziej potrzebny robot, a jutro ci bardziej jest potrzebny człowiek. Potrafisz się przełączyć między jednym i drugim trybem, To będziesz wtedy osobą, która ma odwagę i siłę do tego, żeby realizować swoje marzenia. Bo każdy z nas potrzebuje tego trybu człowieka. Trybu, który siedzi mocno w planach, analizach, szukania sensu. Natomiast cieniem tego trybu człowieka zawsze będzie lęk. Lęk przed tym, żeby ruszyć naprzód. Bo dużo łatwiej nam się planuje pewne rzeczy, dużo łatwiej nam się teoretyzuje, niż przechodzi do działania. To jest właśnie ten najtrudniejszy moment, ten zgrzyt, który powstaje. Kiedy ty jesteś na tym etapie planowania i musisz przejść do działania. Ten zgrzyt jest bardzo trudny. Oczywiście zgrzyt w drugą stronę również występuje, bo jeżeli ty jesteś w ciągłym działaniu, to często nie masz siły i chęci na to, żeby przeanalizować, czy te działania mają sens. Czy to są te osoby, które bardziej z perspektywy robota podchodzą do pewnych rzeczy, działają bez opamiętania, biegną przez to swoje życie, ale nie chcą się przełączyć w to pytanie, czy ten bieg ma jakikolwiek sens, czy biegnę w ogóle we właściwą stronę. I ten zgrzyt zawsze w nas występuje, ale czym bardziej my potrafimy balansować pomiędzy trybem robota i człowieka, tym ten zgrzyt jest krótszy, tym łatwiej nam się przełączyć, tym łatwiej wejść w tryb analizy, ale też w tryb działania. Bo tak jak człowiek analizuje, planuje, szuka sensu, tak robot działa jak maszyna. Ja mówię wprost. Robot jest od tego, żeby robić, nie od tego, żeby wątpić, żeby pytać, czy to ma sens. On ma zrobić swoje, a to człowiek ma mu zaplanować, co ma do zrobienia. Dlatego dopiero kiedy uchwycimy, że mamy te dwa tryby oraz pośrodku mamy ten zgrzyt, przełączenie się pomiędzy działaniem, planowaniem, pomiędzy działaniem i analizowaniem swoich planów, pomiędzy szukaniem sensu, a wykonywaniem działań, które mają nas doprowadzić do tego właściwego punktu, to dopiero wtedy zobaczymy, że to nam daje prawdziwą siłę. Bieg w kierunku, którego nawet nie znasz, czyli działanie robota, nie ma sensu. Tak samo nie ma sensu planować różnych rzeczy bez przejścia do akcji, bo czasami możemy mieć dziesięć piętnaście kroków zaplanowanych, robimy jeden krok i cały plan możemy wrzucić do kosza. I tak działa dzisiejszy świat. My musimy robić krok, analizować wtedy, robić kolejny krok i dalej analizować. Czyli nie ustawiamy jednego planu. Ustawiamy kierunek, ale po każdym kroku robimy analizę. Czyli człowiek wyznacza kierunek, robot robi krok, potem człowiek to analizuje i robot robi kolejny krok, który wybraliśmy mu do działania. I jeżeli znajdziesz swój właściwy balans, to możesz mieć pewność, że najwięcej siły życiowej idzie w tym kierunku, w którym ty chcesz, żeby to szło.
Ta para nie idzie w gwizdek. Nie marnujesz swojego czasu, swojej energii, swoich emocji na przeżywanie rzeczy, które dawno możesz mieć za sobą. Nie marnujesz po prostu swojego życia na rzeczy, które są zupełnie dla ciebie nieważne. Może dla innych osób będą ważne, ale nie są ważne dla ciebie. To kiedy połączysz te dwa tryby, to zobaczysz, że to znalezienie właściwego balansu będzie jedną z najważniejszych zmian, które dokonasz w życiu, a potem dokonasz na nowo i na nowo, bo to nie jest jeden balans, tak jak powiedziałem wcześniej. To jest balansowanie, to jest czasownik, to jest robienie tego w trybie ciągłym. To nie jest tak, że robimy raz i zapominamy. To chodzi o tą umiejętność, bo to, ta umiejętność balansowania to jest coś, co chciałbym, żebyście w sobie wyrobili. Bo każda osoba, która już posiądzie tą umiejętność balansowania pomiędzy trybem człowieka i trybem robota, to będzie osoba, która zyska zaufanie do siebie. Bo taka osoba będzie wiedziała, że bez względu na to, co przyniesie życie, to ja ustawię swoje tryby we właściwy sposób. Człowiek przeanalizuje tyle, ile trzeba i robot wykona działanie, które trzeba w danym momencie. I to jest najważniejsze. Bo jeżeli chcecie mieć zaufanie do siebie, poczucie sprawczości, które jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o realizację swoich marzeń. Bo najpierw musisz uwierzyć w to, że jesteś osobą zdolną do realizacji marzeń, a później musisz poczuć, że zasługujesz na realizację swoich marzeń i wtedy twoje marzenia mogą się spełnić. Same się nie spełnią, trzeba działać. Do tego potrzebujemy człowieka, który wyznaczy kierunek i robota, który zrobi tą robotę. A więc jeżeli chcesz być osobą, która realizuje swój potencjał w życiu i żyje na miarę swoich możliwości, czyli jak wspomniałem wcześniej, i zaufanie do siebie, poczucie sprawczości, pewność siebie, która jest taką obietnicą, którą składamy sami sobie. Bo czym jest pewność siebie w takim najprostszym ujęciu? Moim zdaniem pewność siebie to jest świadomość obietnic, które składamy sobie i wypełnianie tych obietnic. Bo jeżeli ja mówię, że od dziś będę ćwiczyć, że chcę zająć się tą sferą fizyczną, chcę poprawić jakość mojego życia, zaczynając od swojego ciała, to moja pewność siebie polega na tym, że nie składam pustych obietnic. Że jeżeli ja coś mówię, to to wykonam. I to przekłada się na każdy aspekt naszego życia. Bo jeżeli ktoś sobie mówi, nie znoszę mojej pracy, ta praca mnie wyniszcza, odejdę z tej pracy, to osoba pewna siebie po prostu składa sobie obietnicę, że dłużej nie będzie dawała sobie wchodzić na głowę w tej pracy i tą pracę zakończy. Czy to będzie szybciej, czy później, po prostu wie, jak to rozpocząć, bo nie można czasami pracy rzucić z dnia na dzień, ale chodzi o to, że taka osoba, pewna siebie, Podejmuje decyzję i robi konkretne kroki w kierunku realizacji tej decyzji. Natomiast osoba, która wątpi w siebie, której brakuje takiej pewności siebie, to jest często osoba, która będzie narzekać na to, że ma beznadziejną pracę i będzie szukała wybawienia, że to ktoś przyjdzie i rozwiąże jej problemy. A takie podejście nie zmieni naszego życia. Jeszcze bardziej będzie nas tylko wpędzać w taką rolę ofiary. A o tym życiu w roli ofiary nagrałem inny materiał, do którego też zachęcam i warto w sobie obserwować, bo każdy z nas ma pewne obszary, w których mamy tendencję do tego, żeby wchodzić w rolę ofiary. Czy to będzie praca, czy to będzie zdrowie, czy to będzie obszar naszych relacji, czy to będzie nawet re- będą relacje z naszymi rodzicami. Każdy z nas gdzieś ma troszkę taki słabszy punkt, warto go wyłapać, bo kiedy zajmiemy się tym słabszym punktem, inne punkty również w naszym życiu się wzmocnią. A więc tak jak dzisiaj widzicie i słyszycie w tym materiale, znalezienie tego właściwego balansu oraz nauka tego szukania balansu, czyli w tym czasowniku balansowanie. Jeżeli wyrobicie w sobie tą umiejętność, to ta umiejętność moim zdaniem ma same plusy. Wzrost zaufania do siebie, wzrost poczucia sprawczości nad swoim życiem, a więc zabezpieczenie przed wchodzeniem w rolę ofiary, wzrost pewności siebie, ale też poczucie, że my mamy jakiś kierunek, do którego dążymy w życiu. I kiedy obserwuję osoby, które wyrabiają w sobie właśnie taką zdolność do balansowania, to często widzę nawet w przypadku osób, które mają trudną życiową sytuację, że pojawia u nich się dodatkowa motywacja, dodatkowa siła i to wynika z czegoś, co jest tam bardzo głęboko psychicznie zakorzenione, czyli z poszukiwania sensu w życiu oraz realizacja tego sensu. No bo co z tego, że masz pewne poczucie sensu, pewne przekonanie na temat swojej misji życiowej, na temat tego, w jaki sposób realizować swoje talenty. Co z tego, jeżeli nic nie robisz? Bo jeżeli nie robisz nic, a wiesz, co drzemie w tobie, to prawdopodobnie pojawi się rozczarowanie i frustracja. I to są te osoby zamknięte w trybie człowieka, które tak wiecznie analizują siebie, ale nic z tą analizą nie robią. Bo żeby zrealizować w pełni swój potencjał, trzeba go uchwycić, ale trzeba też przejść do realizacji, do działania, do tego, żeby pokazać na zewnątrz swój potencjał. I dlatego mówię, że jeżeli złapiesz ten właściwy balans i nauczysz się tego całego balansowania, o którym dzisiaj tak dużo mówię, to będziesz osobą, która znajdzie poczucie sensu w swoim życiu. Widziałem to wielokrotnie. Kiedy osoby w najtrudniejszych życiowych sytuacjach zaczynają właśnie balansowanie, zaczynają przełączać się pomiędzy trybem człowieka, który wiecznie analizował, i robota, który w końcu musi wykonać jakieś działanie, by popchnąć nas trochę w życiu.
Nie da się samym myśleniem zmienić życia. Nie da te, się też zmienić naszego życia samym działaniem w przypadkowy sposób. Dopiero połączenie tych dwóch rzeczy daje nam zmiany, na które zasługujemy, których chcemy i po których możemy później powiedzieć: tak, to jest moja zmiana. Dobrze się w tej zmianie czuję. I tego Wam dzisiaj życzę. Dlatego zachęcam Was do takiego ćwiczenia, które możecie zrobić w komentarzu, możecie zrobić w swojej głowie, możecie porozmawiać z kimś bliskim. Jak u Was wygląda to balansowanie? Co jest dla Was łatwiejsze? Czy łatwiejszy, taki domyślny jest bardziej dla Was tryb człowieka, tego analizującego, tego szukającego sensu, tego poznającego swoją głębię, czy tryb robota, tego, który polega na schematach działania, tego, który po prostu coś robi, tego, który ma wiele nawyków? Człowiek czy robot? Kim bardziej w tym momencie swojego życia jesteście? A kogo bardziej potrzebujecie? Bo czasami ludzie, którzy mocno analizują, potrzebują silnego robota. A ci, którzy mają silnego robota, bardzo wiele nawyków, potrzebują tej analizy, którą zrobić może tylko i wyłącznie świadomy człowiek. Czego bardziej potrzebujecie? I dodatkowa rzecz, dodatkowe pytanie, dodatkowe ćwiczenie to jest, jak czujecie się w momencie przełączania, kiedy właśnie szukacie tego balansu. Jest człowiek, jak przełączyć się w robota? Jak zobaczyć, kiedy jest ten właściwy moment? I zastanówcie się nad tym zgrzytem. Czy potraficie opisać ten zgrzyt pomiędzy trybem człowieka i trybem robota oraz trybem robota i trybem człowieka, bo to w dwie strony działa, tak jak opisałem wcześniej, ten zgrzyt. Jak możecie go nazwać? Spróbujcie go zrozumieć. Niech to będzie wasze dodatkowe ćwiczenie, bo taka samoświadomość tego, jak my odczuwamy ten zgrzyt pomiędzy przełączaniem się przez te dwa tryby, bardzo wiele o nas mówi. Bardzo wiele mówi o naszej historii, bardzo wiele mówi o naszych tendencjach oraz bardzo wiele mówi o tym, gdzie jest nasza dźwignia, którą możemy wykorzystać do tego, żeby zmierz- zmienić nasze życie. Bo wykorzystanie dźwigni pozwala nam dokonać zmian szybciej. Dlatego zachęcam Was do komentarzy. Zachęcam Was również do tego, żeby porozmawiać na temat trybu człowieka i robota z kimś, kto jest dla Was ważny, z kim chcielibyście zmierzyć swoje własne myśli. Wyślijcie taki film osobie, która może takiego filmu potrzebować. I zachęcam do jeszcze jednej rzeczy. Jeżeli oglądacie ten film, a nie subskrybujecie jeszcze tego materiału, a wiem, że wiele osób nie subskrybuje jeszcze filmów, które Wam się pojawiają, to dajcie subskrypcję, bo kolejne filmy będą podpowiadać na różne inne sposoby, jak dokonać życiowych zmian, jak żyć na miarę swoich możliwości, więc warto z nich skorzystać. Za dziś bardzo Wam dziękuję i liczę na Wasze komentarze.